Dzisiejszą panoramę opowiem z Pośredniej Turni, która jest bezpośrednią sąsiadką Świnicy. Zacznę od wschodu, gdzie na ostatnim planie możemy zobaczyć masyw Koszystej. Przed nią wyróżnić możemy żółtą turnię, przed nią Kościelec ze swoją zachodnią ścianą, na której jest gęsta sieć dróg taternickich. Na tej ścianie zginął znany polski taternik Mieczysław Świerz w roku 1929. Chciał on powtórzyć drogę dużo młodszego kolegi Wiesława Stanisławskiego. Niestety podczas przejścia najtrudniejszego fragmentu drogi ukruszył mu się chwyt, a sizalowa lina, którą był związany, pękła na wskutek dużego szarpnięcia. Wróćmy jednak do omawiania panoramy. Za Kościelcem jest Kościelcowa Przełęcz oraz Zadni Kościelec. Zza Kościelcowej Przełęczy widać szpiczasty wierzchołek skrajnego granatu, dalej pośredni i zadni granat. Z kolei dalej ta grań biegnie w stronę czarnych ścian. Za Zadnim Kościelcem widzimy Mylną Przełęcz. Cały fragment tej grani, mam na myśli od Mylnej Przełęczy po Kościelec, nazywany jest przez taterników granią praojców, dla uczczenia pionierów taternictwa, m.in. wspomnianego Mieczysława Świerza. Z Przełęczy Mylnej grań wznosi się na Zawratową Turnię, dalej widzimy Niebieską Turnię oraz dwuwierzchołkową Świnicę. Ten wierzchołek nieco z tyłu to główny szczyt, na który wyprowadza czerwono znakowany szlak turystyczny. Ten bardziej z przodu to tak zwany wierzchołek taternicki, na który zwyczajowo chodzi się zimą, gdyż szlak na Świnicę przecina żleb Blatona, który przy zagrożeniu lawinowym jest bardzo niebezpieczny. Dalej główna grań opada na Świnicką Przełęcz i biegnie na pośrednią Turnię, na której właśnie się znajduje. Natomiast z wierzchołka Świnicy główna grań biegnie w stronę południową na Walentkowy Wierch. Z tyłu za nim widoczne szczyty to Koprowy Wierch, z tyłu grań Basz z Szatanem, Szczyrbski Szczyt, Hruby Wierch wraz ze swoim rozległym murem i ostatni szczyt na horyzoncie to Krywań o wysokości 2496 metrów nad poziomem morza. Te kopulaste szczyty na południu to Kopy Liptowskie. Jest to mało znany fragment Tatr, gdyż nie prowadzi przez ich szczyty żaden szlak. Otoczone są przez dwie duże doliny, na wschodzie Dolinę Koprową, a na zachodzie Cichą Liptowską. W ich grani na wyszczególnienie na pewno zasługują Cichy Wierch, Wielka Kopa Koprowa, Zadnia Rycerowa Kopa oraz z samego tyłu Krzyżne Liptowskie. Na wschód od Wielkiej Kopy Koprowej mamy Magurę Rycerową.
W oddali Tatry Zachodnie. W chmurach widzimy Bystrą, czyli najwyższy szczyt tej części Tatr. Przed nią Kamienistą, Smreczyński Wierch oraz Tomanowy Wierch Polski, z którego grań opada przez Suchy Wierch Tomanowy na Tomanową Przełęcz. I najwyższy szczyt Tatr Zachodnich Polskich, czyli Starorobociański Wierch. Za niską Tomanową Przełęczą możemy dostrzec grań Ornaku, dalej Wołowiec i zamykającą krajobraz na zachód Brestową. Z Tomanowej Przełęczy na wschód grań biegnie na Głazistą Turnię. Dalej mamy Krzesanicę, czyli najwyższy węglanowy szczyt w Polsce o wysokości 2122 metry nad poziomem morza. Dalej Małołączniak oraz Kopę Konradzką, od której odbiega boczna grań w stronę Giewontu. Natomiast główna grań z Kopy Konradzkiej biegnie przez Suchy Wierch Konradzki, Goryczkową Czubę, Pośredni Wierch Goryczkowy na Kasprowy Wierch, a dalej na Beskid. Opada na szeroką przełęcz Liliowe i wznosi się na skrajną Turnię. Pode mną Dolina Gąsienicowa, która przedzielona jest granią opadającą z Małego Kościelca na Doliny Zieloną Gąsienicową i Czarną Gąsienicową. Przełęcz pomiędzy Małym Kościelcem a Kościelcem to Karb. Patrząc dalej na północny wschód możemy dostrzec Kopę Magury oraz Wielki Kopieniec. Dziękuję za uwagę.